Bang! Raport z rejonów Drim Car i Toyota 4RUNER. Słuchajcie, no nie zapomnieliśmy o niej. Mały zwiastun na temat tego, co się z nią dzieje. Wszelkie elementy, jeśli chodzi o płytę podłogową, zostały rozlane docelowymi materiałami. Masy polimerowe wleciały na naszą płytę i na naszą ramę, jeśli chodzi o elementy nadkoli. Ta piękna guma w płynie zabezpieczyła nam już ewidentnie tą ramę. Oprócz tego wewnętrzne części samochodu i wewnętrzna część ramy jest pokryta naszą czarną firmową konserwacją. Elementy zawieszenia rozlane czarnym w połysku lakierem, miękkim, odpornym na uszkodzenia mechaniczne. No i ważna kwestia, zaczynamy rozkładać detale, które były zdemontowane w tej płycie. Wszystkie detale, które mówimy o elektronice, mówimy o elementach śrub, śrubeczek, elementach wężyków hamulcowych, czy to paliwowych, są czyste. Montowane na płytę nadają tego pełnego uroku i zacnego wizerunku, który widzimy, że przedstawia kulturę pełną naszej profesji. I tak właśnie wygląda montaż powolutku wszelkich elementów w tej płycie. Zostały nam jeszcze niektóre kwestie dotyczące na przykład rozlania wosków bezbarwnych, ale tuż przed nami ten etap, bo elementy przedniego zawieszenia już taki wosk bezbarwny otrzymały. Także lecimy i powolutku zaczynamy składać tą naszą płytę. A masa polimerowa wygląda zacnie na tej ramie. Od środka oczywiście wosk, który został rozprowadzony, również tutaj przez otwory technologiczne możemy ładnie się go dopatrzyć. Lecimy dalej.